Ten film składa się w całości z wybranych momentów zebranych z live'ów z całego tygodnia. Zawiera klipy różnych członków ekipy. Zapraszam do oglądania.
To jest odwalony ty.
Co jest? Ja do trupa strzelałem. Co to k***a było?
Zamurować się w kiblu. Nie.
Ja pier...
To się zesrałem.
Opętany. O, co jest? Ja się z***am w akcji w tej pociągalni.
No i znów zła wersja tego gimpa.
Zaje...
You very bad, bro.
I don't care. And you are uh, short.
Shut the f up.
And small dick. No, you shut the fuck up.
You shut the f up, bro.
No, you shut the
Okay, you shut the f up. Nice.
No, you shut the f up.
No, you shut the f up.
Co za kurwa cymbał z niego, <laughs> ja no nie mogę.
No, no, you, you too, shut the f up.
Na chuj rzuciłeś to. Kurwa, jebane gówno. Kurwa, widzę, kurwa. Kto rzucił tego flesza? Kto rzucił tego flesza?
No another, takie granaty ci rzucił.
Nice grenade, kurwa. Nice flash. Your chromosomes have kurwa duplication skill, you know? They are duplicating uh, uh, your chromosomes are duplicating after every flashbang.
Very bad, bro.
You know what you have in common with flashbang?
You very bad, bro.
That is your mother have a bank. With me in a flash.
Cool.
Idą. Tutaj.
Let's go.
Aj! Co jest? O kurwa, plecy, back! Jezu, jak go zamordował na moich oczach.
One me, one me, guys.
Chyba więcej ich tu jest. Nie, to... Co? To jest kurwa. Ja jestem jakiś niewidzialny, kurwa.
Go shoot head.
Go shoot head.
No, no leg. Go head.
No pokażcie, kto jest najlepszym A W P.
Ej, wyjeżdżają.
O ja p***le. Ej, co jest?
To jest banie.
O, upgrade.
Heaven po dwóch baniach.
Kurwa. Łe, co jest?
Dobra, to o tam, o tam.
Daj mi ktoś broń. Fifi.
Co?
Daj mi broń.
A co ty zrobiłeś?
Czemu ja P dwa tysiące? Kurwa. No nie mogę, jaki trolling. Czemu ja... Jak my się za, jak wy się za ręce trzymacie? W ogóle co jest?
No.
A! Jezu. Ale stresowy moment w grze. Co jest?
O, co jest?
What the shit? What the shit, man? Oh, I hear someone. Oh no, it's rain. Not enemy. Okay, good.
Nie!
One second left.
Ja pie...
To jest.
On nawet dwie rzeczy. Ty, co jest? A! Spanikowałem, przepraszam.
A, I need help here.
O kurwa, co to ma znaczyć w ogóle?
No.
No, Disco Polo.
Co to ma znaczyć? Bo, bo mnie blokowali.
No ja szedłem przodem! Uważaj na kolegę! Jak strzelasz z karabinu. Ostrożnie z tą bronią, proszę obchodzić. Czy też tak zapalasz z kałachem i za plecami strzelasz do wroga? Jak stoję przed tobą?
Czy, czy będąc na wojnie i mając ustalone szyki, to ty będziesz się wpierdalał przed szereg? Jak jakiś, nie wiem, ty jak wyjdziesz przed...
A kurwa, ustaliliśmy szyki?
Góra.
Oj, kurwa, jeszcze z góry.
Kurwa, no widziałem, że gdzieś z tyłu jest.
Zewsząd. Nie, byliśmy w totalnej p***e, no. Niestety. Nie, on mi się na monitor wysrywa teraz. Łe!
Ja pierdzielę, się nawet nie zbliżam do tego, aby kurwa dokończyć tworzenie skina.
Co jest? Jakie on parkury robi na ich baniach.
No teraz mają atak. A Paweł się zaraz tak zesra.
O! What a shit!
Bierz W P. A dobra, nie wiesz już.
What a shit, man! Co? <laughs> Co?
Dobra, drugi.
Co się stało? <laughs>
Jakim, czemu mam dwadzieścia fragów? Mam najmniej śmierci i jestem przedostatni.
No bo jesteś słaby.
O, dobra, dzięki. Idę banan.
Idę, palę banana.
Tak.
O!
A nie! Dobrze, że nie spaliłem, mów.
Noms.
Hm.
Co jest?
Łe. Ale w nogi dostał.
Poszło mu w pięty. <laughs> Dobra? Powiedzcie, że dobra.
Oho!
Jo, ile ja mam kur?
Ale się szok.
Co jest? Jaki breakdance robił? <laughs>
O, teraz mnie raszują. B.
Ja pierdzielę! Uff. Aż mi serce zakuło.
Jeśli film Ci się spodobał, pamiętaj, że możesz zostawić like i suba. Wszystkie linki w opisie.